Siemaneczko, z tej strony MafiaMorawki. Dzisiaj z nami jest Wiktor. Gdzie on jest? Ja nie mogę. Gdzie on jest? Czekaj. On mi się chyba gdzieś chowa. Gdzie on jest? O, znalazłem!
Halo? Halo?
Dobry. Ja nie... Utknął, muszę go wyciągnąć.
Dobra.
Wyłaź mnie stąd. Uciekaj. No i witam was na nowej serii. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwiemy, ale no witamy was na nowej serii. No więc może zaczniemy od oprowadzenia po farmie i potem zajmiemy się żniwami, tak jak to zawsze na początku robimy. No to jak zaczynając od traktorów, no to Ursus C330, bardzo fajny. Tutaj sobie tylko trochę pozmieniałem błotniki, bo wydawały mi się trochę za duże, za długie. No i tu trochę większy traktorek, Zetor Proxima 100. Samochód, jak jechać po nasiona, po worki, tam po paszę, coś takiego. No to tu jest Karcher, tu jest takie specjalnie sobie do owiniętych bel wziąłem. To 30 będzie sobie jeździła. Siewnik do kukurydzy. Tu o, tu jest najlepszy sprzęt. To jest chyba pierwsza prasa, jaką widziałem do pobrania, do kostek. Tak się ludzie nią podjaram po prostu. Nie jest to Sipma, ale po prostu jest przezarąbista. Dobra, zamykamy. Tu też, tutaj jest chyba tylko trzy są, dobra. Nie, dwa. Opryskiwacz i rozsiewacz lej. Ten opryskiwacz nie wiem, jak się nazywa. Dobra. Idąc tutaj. Tutaj jest rozrzutnik do Proximy, bo ciapek no raczej tego jak będzie pełny nie uciągnie. Tu sąsiad popyla mi przez rzepak. Sąsiad, co ty robisz?
Nudzę się!
No i tutaj są dwie przyczepy. Można powiedzieć, że takie same, tylko że ta ma wymienione opony. Ta ma wymienione opony, a ta jest po prostu pomalowana. I tu są nadstawki założone specjalnie na żniwa, którymi się dzisiaj będziemy zajmować. Sąsiad, nie wkurzaj mnie.
A czemu?
Kosiarka, nie, owijarka, Sipma, nie wiem, to jest Sipma? Nie, Metal Tech chyba. Metal Tech? Metal Fach. Beczkowóz do gnojowicy, pomot, hojna, jeśli się nie mylę. Tak, pomot hojna. To jest jakiś coś, telefon? No co to jest? Czekaj, zobaczę, czy to jest... Nie, to jest chyba telefon. Nie ludzie, 1000 subskrypcji, dzwonię na ten numer. Pług do ciapka, agregat i pług piątka pod Proximę. No i pewnie będziecie się pytać, dlaczego, po co mi taki mały pług? A dlatego, że na przykład to pole jest moje i po co mam wjeżdżać takim wielkim pługiem, jak mogę sobie to zaorać takim mniejszym. No więc lecimy. O, w sumie, czekaj, bym mógł się jeszcze do ciebie przejść. Wezmę sobie szybkie bieganie. Przejdę się do ciebie. U Wiktora jeszcze nie ma za dużo maszyn, bo dopiero co je sprowadzaliśmy. Taki, można powiedzieć, odcinek na szybko. Znaczy, pierwszy odcinek będzie taki z tej serii na szybko, a tamty już będą po prostu czat. No, Wiktora, Ciapek. Można powiedzieć, że taki sam jak mój, tylko że troszkę inna maska, błotniki ma. No, i w lepszym malowaniu i ma to dłuższe błotniki. Nie wiem, czy to nowe siedzenie jest? Nie, chyba nie. Dobra. Ło, odpaliłeś!
Bizon.
Jest bizoneria. Bizon ZO 56. Wszystko działa? Wsiądę sobie. Działa.
Dobra.
To wiesz co, to ja bym może sobie od ciebie tego bizona dzisiaj pożyczył.
No dobra.
Dobra, to ja go pożyczę. Tu przyczepa. Tu jest Wiktora marzenie, czyli Zetor Major 80. Czekaj, tam z tyłu coś, majorek mały.
Majorek.
Taka sama jak moja pomoc hojna. Po prostu są takie same, bo lepszych już nie ma, takich małych. Ten sam zestaw pługów i ten sam agregat. Były w przecenie, to się wzięło. O, jak po taniości. Taka sama kosiarka. Praktycznie wszystko jest to samo. Ciapek jest też ten sam, tylko w innym malowaniu. Wiktor jest trochę ładniejszy. O, odpalę, pozwolisz.
No pozwalam. Tylko już, sąsiad, chodź jeszcze tu, bo tu
Dobra, gaszę. Gdzie? A, ty tu jeszcze masz co? O, to bogactwo.
no, tak.
Ja nie mogę. Co ja tu? Jaki taki gruby jestem? Ej, sąsiad, zmieścić się nie mogę.
Sąsiad.
No poczekaj. Kucnij.
Dobra. Rozsiewacz, jaki to jest rozsiewacz? Kvernelanda? No, Kverneland XTL. Co to jest w ogóle za firma? O, instrukcja obsługi, co tu trzeba zrobić? Jakieś drzwi. What the fuck. Dobra, sadzarka.
Dalej.
Będę sobie Wiktora pożyczał. Wiktor ode mnie będzie pożyczał prasę. I wróci do nas jedna osoba. Być może wiecie już kto, a tą osobą będzie Hubert. Czyli Hubert. Pozdrawiamy serdecznie i w następnym odcinku postaramy się, abyśmy byli już wszyscy, ponieważ w tym odcinku będę sobie kosił, a w następnym odcinku będzie jakieś prasowanie, zbieranie, więc przyda nam się trzecia osoba do pojeżdżania, bo ja tam będę sobie albo tam wrzucał, albo układał. Ale to, którą przyczepę bym mógł wziąć? Dobra, wezmę siwą, bo i tak muszę ją przeparkować.
Czy przyjedziesz, weźmie sobie bizona sam?
No, wiesz co, mógłbyś mi tutaj podjechać pod farmę. Dobra, ja biorę ciapajca już. Bo jak odpalił! Za pierwszym. Też trochę działa źle kamerka, bo na odwrót. Ale jak ustawicie sobie jak tylko chcecie, to jest git. Więc ciapek jest jak najbardziej polecam. Jaka dziura. Ale ci pedała, ja to słyszę, jak ci pedała chodzą. Weź te pedała, zostaw, bo kiedyś na odcinku się tak było słychać. Czekaj, teraz... O, dobra, nie zahaczę. O Jezu, ciapek mi się do góry podnosi, jak puszczę ją. Czekaj. O, ja nie mogę! Co to jest? Ej! Chodź na chwilę, coś ci pokażę.
Już jadę.
Zobaczysz, jaki mój ciapek jest mocarny. O kurde. Czekaj. Zobaczymy, czy tam widać już. O, jedzie bizon. Cicho być, mućka. Tu podziwiam bizona. Dobra, jedziemy. Żebym coś nie przywalił. Chodź szybko, bo ja tu jadę. Dobra. Ale lak. Patrz.
<laughs>
Dobra, zgaszę ją tutaj. Czekaj, które pole bym mógł teraz... Skoszę sobie w zasadzie, mogę to. Dobra, skoszę sobie to.
Ej, dobra, to ja jadę, ty 30 będziemy.
Weź te pedała, mówię ci. Zgasiłem, no.
Nie pedała!
Zostaw trzydziechę, zostaw trzydziechę i zostaw te pedała. Trzydziecha niech tam stoi i pedała niech też stoją bez ruchu, bo skrzypią. Odczep się od mojej trzydziestki. Moje. Ja się bawię. Patrz od mi stąd, sąsiad.
No sąsiad, bo cię za chwilę skoszę.
No to skąd?
Ej, fajny gazior. Dobra. O, jęczmień, dobra. Mam nadzieję, że będzie dobrze sypał. A ty co dzisiaj będziesz robił?
Bo ja to zrobię Proxima. Ja właśnie nie wiem. Chyba pojadę sobie orać koło mojej farmy.
Tylko wiesz, tamto pole naprzeciwko twojej farmy jest moje, nie?
Serio?
No. Coś ci mówiłem.
Nie?
Tak. Ale ten, jak chcesz, to ten, mogę ci dać to pole, co jest tutaj obok, co ja koszę takie duże.
Nie, wolę takie mniejsze sobie.
To podziel je na pół, to może drugą połowę se Hubert weźmie.
Ja wiem. Ja wiem, które.
No okej. Czy jak ja słyszę te twoje pedała, jakby te pedały były żywe, to bym je zabił.
Ja już sobie oram.
Majorem?
Majorkiem.
Myślę, że ciapkiem.
No ciapkiem będę pięcioskibowy.
Ale to przecież masz dwójkę.
Pięcioskibowy.
Sąsiad.
Ty właśnie.
Sąsiad.
Co? Co?
Ten bizon nie ma tej sieczkarni, nie? To chyba zainwestuję i kupię ci to. Kupię ci sieczkarnię. Czy no, żeby kosiło na... Nie kosiło na słomę, ten... No, teraz akurat potrzebuję na słomę, ale tak to później to... No, dam ci kasę, to kupisz.
Na sieczkę.
No. O fuck, przewaliłem chyba w płot. Halina mnie zabije. Uciekać, kurde. Jadę na drugi koniec pola. Bo jak Halina wyjdzie, to że tam kwiatki podniosłem chyba. Szybko.
Elina?
Halina ma zawał. Ten. Potem będziemy mogli się pobawić w chowanego. Bo mam zarąbistą kryjówkę, wiesz gdzie?
O ty. Gdzie?
W słomie.
No tak, ale musimy Huthaiden.
Co?
Żeby ników nie było widać.
No to będzie i... No, jeszcze mam jedną kryjówkę, ci nie powiem.
A ja też mam jedną kryjówkę.
W kukurydzy się można schować.
Ja mam też jedną kryjówkę.
Dobra. To trochę głośny ten bizon. Czekaj, przyciszę może trochę, bo... O Jezu, myszka mi uciekła. Dobra. Co ja robię? Ej, weź sobie dźwięki wyłącz, bo ja normalnie twoje dźwięki słyszę.
Jak ja mam wyciszone.
Czemu słyszę jakieś... No, słyszę twojego Zetora, ale to nie na pewno u mnie, bo tylko u ciebie, bo przez słuchawki to słychać.
Ja przez ten, z tableta rozmawiam.
Weź to wycisz.
To jest wyciszone, co chcesz.
No nie jest!
A teraz?
Mariusz, nie kłam. Teraz już nie. Bo Mariusz lubi kłamać. O ja, ścinkę miałem. Dobra, w zasadzie mogę to tutaj się już wysypać i pojedziemy na następne pole, tylko nie wiem, gdzie mam jęczmień. Dobra, gdzie?
Koło mojej farmy.
Co?
Koło mojej farmy jest.
To może... Aha. Zapalona trzydziestka była i ją zgasiłem. Dzięki, sąsiad. Akumulatory...
Dobra.
Ten, poza odcinkiem akumulatory ci wyjmę, wiesz? Przydadzą się.
Ja z bizona wyjmę.
Co?
Ja z bizona wyjmę.
A to twoje, to sobie bierz. O nie! Ludzie, co to było? <laughs> O, zobacz, co moja trzydziestka robi. Dobra, już spadła. Dobra. Idziemy na przyczepę, zobacz, co tu się dzieje. Czyste to w ogóle? Czyste.
Ty, sąsiad, masz jakąś ten, dziurawą przyczepę.
Co? A, no, to ten, to tak działa, bo to taka nowa technologia jest i to tak jest. Sąsiad, ty się nie znasz. Ło, kamerę mi obróciło, co ja zrobiłem?
Ty, a co to jest?
Co?
To jest coś zielone, tak.
Bo to do pasu, pasy się na niej da zakładać. A to zdejmij, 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 zdejmij.
No, nie, trzymałem zgodę.
Zdejmij te pasy, bo to jest na razie mi to niepotrzebne. Jak drzewo będę woził, to... Dobra. Jadę tam teraz do ciebie, tam zobaczyć. O fuck, ja nie mogę. Dobra, dobrze, że nie widziałeś. Czekaj, a tu po prawo co jest? Czekaj, to jest pszenica? Czekaj. No, to jest pszenica. Ja muszę z rzepak znaleźć. Jezu, jaki rzepak, jęczmień.
Jednym? Czekaj, a to po lewo to jest pszenica czy jęczmień? Jak myślisz?
Gdzie?
Czekaj, zobaczę. Nie, pszenica, Boże.
Pszenica, tu jest, nie, tu jest pszenica.
To tylko jedno pole jęczmienia było?
Nie, u mnie jeszcze koło mojej farmy jest.
Gdzie?
To wielkie, ale to jest moje.
Czekaj. Podzielimy je może na pół, co?
I mam dla ciebie pole.
Jakie?
Koło sklepu.
Koło sklepu?
No, tam jest.
To muszę jechać. Dobra, pozwiedzamy sobie trochę Bolusiowa, bo jedziemy naokoło. Gdzie ty w ogóle orzesz? Tam za domem?
Nudzi się. Nie. Tak, tam oram. Idę, nie.
Nie, przejdę się do ciebie. Czekaj, zjadę tu na pobocze i... Dobra, stanę sobie na moim polu, tu muszę je zaorać, bo to po ziemniakach. Dobra, idę. O, widzę już majora.
Ale gdzie ty? Ja jestem koło sklepu.
No, a ja idę do twojego majora. Jezu, tu przez błoto się nie zakopiesz.
A, dobra, ja.
Już dużo zaorałeś, powiem ci. Ile jeździsz w ogóle na godzinę?
No, 10.
Dobra, szybkie biega. O, jaki lag! Dobra, lepiej to wyłączę, ludzie.
To krzywu.
Może to przez jakiś mod, ale nie jestem pewien.
Ej, wiesz, ile tak już trwa odcinek?
Nie wiem, ile trwa. Czekaj, a to tutaj też jest ten? Pszenica? O, już mam jęczmień. Ej, to ty chcesz to pole, czy nie?
Gdzie? Chcę to pole.
Dzięki.
Ja cię zaprowadzę na pole fajne.
Wiem, gdzie jechać. Ludwik.
Nie wiesz.
Co ty tak walisz?
Nie wiem.
Gdzie wiesz, co walisz? Boże, ludzie. Wysyłajcie pieniądze na adres wiktor@.pl. Weź te słuchawki, bo sam siebie słyszę. Ludzie.
No jak ja nie mówię?
Ludzie, pozwólcie mi z nim wytrzymać. Dawajcie lajki, dawajcie lajki. Słyszycie? Dawajcie lajki. Ja nie wytrzymam.
100 lajków!
100 łapek w górę. Zapraszajcie dziadków, babcie, wujków, wuja. Jest wujków, wuja. Wujka, ciocie, mamę, tatę, siostrę, brata. Kogo tam tylko znacie, sąsiadów. Polecajcie kanał MafiaMorawki.
Tak jak już mówiłem, na 1000 subskrypcji dzwonię pod ten numer, co jest na beczkowozie.
Daj.
Patrz to pole?
I koło sklepu?
Czekaj, to, no dobra.
Gdzie ty?
To ja tu koszę. Tu będzie ciężko się trochę belki kostki zbierało. Bo tu jest jakieś drzewo, może ja tam kiedyś je wytnę, bo tutaj ten nawiozę ziemi, to zakopię ten most się może jakoś... Nie, ten most by mógł zostać, a tutaj rzeczki by nie było, bo ona tylko przeszkadza. O, 4% w jedną stronę? Nawet nieźle. Dobra. Widać, o, widać moją oborę, znaczy dach od obory. O, już wiem, co zrobię.
Gdzie?
Czekaj. Nie wziąłem akurat, bo na szafce leżało. Ludzie, tu, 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 tu. Tutaj wszędzie mógłbym nawet. O, jak już tu jesteśmy, to tu są nazwy po prostu ludzi, kolegów Mafii Solec, którzy pomagają mu po prostu w przerabianiu modów, więc daję wam teraz 3 sekundy, abyście zostawili subskrypcję i lajki u mnie, jak i u nich. Raz, dwa, dobra, dam wam 5, 3, 4, 5. Zostawiłeś lajka i subskrypcję? No, mam nadzieję.
O, ty, jeden już dał i pan drugi.
Ten Wiktor se ten zamiast radia to licznik subskrypcji założył w Majorze.
O, dobra, już pięciu.
5?
No.
To 91 subskrypcji już jest. Takie żarty. <clears throat> Jezu, znowu będę ory.
O, 10.
20%? Nawet, nie, jest 19, Boże. Teraz jest 20. Ej, mam pytanie.
Jakie?
Co ty żeś robił na tym polu, że jest wygniecione?
Gdzie?
No tu.
A to ten, Stefan dachował.
Aha, jak zawsze.
Bo Stefan wiesz, on jest nawalony.
Dobra.
No zaraz. Tak, człowiek, co za ham. Drifty robi.
To Hamlet. Kotlet normalnie.
No. Stefan, ja się z tobą policzę jutro.
O, właśnie. <clears throat> Jest was 85. A Wiktor ma kanał, na którym nie ma jeszcze żadnych filmików, ale niedługo będą, pamiętaj. Więc pamiętaj, żeby też wpaść do Wiktora, zostawić subskrypcję. No i wrócić tutaj. Bo tu jest oczywiście więcej filmików, wiecie. Subskrybujcie mnie i dawajcie mi więcej subskrypcji.
Masz 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Zostawiłeś? Mam nadzieję.
Chyba nie zostawił.
No to jeszcze.
Pamiętajcie, zostawiajcie subskrypcję, bo on jest trochę groźny. No.
Jak ja będę...
Ja się go boję, dlatego tak daleko pojechałem na pole. Ło, ścinka.
Nie.
Dobra. Raczej ja sobie tutaj jeszcze odkoszę to. Przejadę jeszcze w tamtą stronę, się wysypię i będę kończył ten odcinek, bo jeszcze dzisiaj muszę go wyrenderować i dzisiaj mamy to jeszcze wrzucić, bo dawno odcinka nie było. I Jezu, język mi się plącze już. Powróciliśmy z kolejną serią. Nie wiem, czy ta po sąsiedzku, raczej ta po sąsiedzku będzie tutaj. Chociaż możecie też nam napisać, czy chcecie tą serię, albo tamtą, albo dwie, więc piszcie w komentarzach. O, napiszcie, czy u was śnieg pada, bo u mnie padał wieczorem. Wczoraj.
U nas, jakby ktoś wyszedł, to by był naćpany.
Kogo?
No bo tak tego nawaliło tego śniegu. Potyki. Nie ma.
Tak myślę, może bym sobie kupił bizona, ale bym sobie kupił swojego pomarańczowego, bo tak na OLX-ie sobie patrzałem i był coś w podobie jak ten tu, tylko że pomarańczowy i miał sieczkarnię. To już by było lepiej, tylko jeszcze problem jest w tym, że nie miałbym go gdzie zaparkować.
No tak, na polu.
Na polu, no. W silosie na kiszonkę.
Ludzie, bądźcie cicho, bo ja tym mogę zabiorę.
Dobra. Se nawrócę i idę po 30.
Ja to już kończę.
Dobra. Wstaję. Dobra, niech będzie zapalony. Dobra, szybkie bieganie i lecimy. A, tu jest 30. Dobra. Ło! Przyczepa się trochę przesunęła. Co on... Ludzie, ta przyczepa wścieklizny dostaje. Hej. Dawajcie lajki.
Tylko
Lajki to kasa na remont. Przyczepy.
ona ten, padaczki dostała. Szybko!
Za chwilę ty dostaniesz. Ha, ha, ha. Czy za chwilę będę obgadywał twoją przyczepę.
Człowieku, ja cię 30 tu nie wpuszczę.
Tak?
30 stoi w bramie już po sprawie.
Człowieku, to masz problem, bo masz 3 bramy.
To w jedną pójdzie Bizon, w drugą pójdzie Major, a w trzecią pójdzie ten.
Co?
Trzydziestka.
To ja tego Challengera wypożyczę. To wszystko przepchnę.
A może trzy raz?
O, ja nie mogę, 33 godziny. Nie, 3 godziny. 3 na godzinę jedzie pod górkę. Fuck, nie do tego wsiadłem. Co jest?
No, truskawki nie mam.
Dobra, ty. Cio. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Piszcie, czy wam się podobało. Dawajcie subskrypcje, lajki. Dużo komentarzy, żebym miał co czytać, bo na razie mi się nudzi. No, tak jak już mówiłem, zapraszajcie wszystkich. No i do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.